Witam Was bardzo serdecznie, z strony Szkielet 12. Dzisiaj mówimy sobie grę Electric Highways, którą już skończyliśmy. Gierka była dosyć ciekawa. No i w niektórych momentach, jak mógł być w takiej horroru, polecam to szczególnie dla fanów gier, tak samo jak i RPG, dla takich starszych fanów takich gier, albo kogoś, kto ciekawi dawna grafika taka, tam gdzie widać mocne piksele. Na pewno na samym początku dało się odczuć taką niechęć. Nawet z mojej strony tak, była taka niechęć na początku. Ale później zaczęło nam się tak przekonać, albo mi, że trzeba to dokończyć. Bo taka, no, głupio byłoby to zainstalować i później to nie skończyć. Sama gra, nie pokazałem tutaj jakiegoś no, ciekawego elementu. Poza tym tajemniczym, jakby to powiedzieć, człowiekiem, który był nagrany, tak? Tylko to mi przeszkadza. Co jeszcze? Jestem. Dlaczego dałem pauzę? Ponieważ musiałem trochę tutaj przemyśleć nad co mam powiedzieć. No cóż. Gra jest bardzo szybka. Gdyby nawet udałoby nam się to zobaczyć w jednym odcinku, ale nie, pewnie nie jestem. Każda tutaj była podzielona na inne sceny. Każda nowa platforma, nowy akt zawsze się zapisywał. To jest dobre, bo nie musimy sami zapisywać. To jestem zadowolony. Co by tutaj jeszcze dodać? Pewno to nie ma być jakaś gra horror, ale nie widać było. Nie widać było tego w ogóle, kiedy się tak grało. Jeżeli chodzi o grę samą, mój wynik to jest takie 6 na 10. Dlaczego 6 na 10? Ponieważ grafika była słaba, często mi się lagowało, czego nie wiem czemu. Chyba było coś nie tak ze systemem tej gry. Tam wszystko patrzyłem. Może u was będzie lepiej, nie wiem. Zobaczcie sami. Czy będę chciał kiedyś nagrać podobną grę? Nie. Nie. Będę chciał nagrywać jeszcze, no, dokończę to Pokémon Battle Evolution. Dlaczego ich teraz nie nagrywam? Ponieważ szukam wyjścia. Wyjścia szukam cały czas. Nie mogę znaleźć. Chyba będę musiał coś z internetu. Ale co? To już będzie na tyle z podsumowania całej gry. Zostaw łapkę w górę, suba, lajka. Do zobaczenia do następnego odcinka. Na razie.